Cześć, z tej strony trener Łukasz Choiński, a w tym filmie mocno pomęczymy nogi. Zapraszam. No to zaczynamy od rozgrzewki. Na razie takie koła barkami, głęboki wdech. I dzisiaj sobie porządnie pomęczymy nogi. Góra. Tak jest. I step touch tutaj w tą stronę. Szybko opanowujemy kroki podstawowe aerobiku, kto nie miał z tym styczności. To jest step touch, czyli dostawiamy stopę do stopy. Brzuch jest cały czas napięty. I tylko szeroko go robię, żeby się porządnie rozgrzać. Ręce mogą sobie pracować przód, tył, chyba że ci przeszkadzają, to połóż sobie je na biodrach. I głęboki wdech w tym step touchu teraz, tak? Góra, wydech i jeszcze raz. Tak jest. Jeszcze jeden. Na początek kilka wdechów, zwykły step touch. Ok, step out. Przenosimy ciężar z nogi na nogę, tak? Brzuch jest cały czas napięty i ja do tego step outa dodam rękę przód. Tak? Czyli tu jest taka niewidzialna ściana na środku, ja tą ręką uderzam w tą ścianę. Zauważ, że tułów mi się nigdzie nie skręca. I teraz to samo, tylko ta ręka pójdzie lekko w górę. Takim półkolem idzie w górę, a ta ręka, która nie pracuje, idzie na biodro. Tak jest. I cały czas obszerne ruchy, tak żeby podnieść te tętno, żeby się zrobiło cieplej. O to też między innymi chodzi w rozgrzewce. Step out, ręka przód. Popatrz, przed siebie. Cztery, trzy, dwa i góra. Cztery, trzy, dwa. Tak jest, przed siebie. Cztery, trzy, dwa. Góra, wysoko. I teraz heel back. Będziemy uginać nogi. Heel back. Zobacz, uginam nogi, staram się nie kopać po pupie. Zauważ, że tutaj ta odległość pomiędzy kolanami jest cały czas taka sama. Brzuch jest napięty. I do tego dodamy sobie kołowrotek, żeby jeszcze szybciej się rozgrzać. I początek, step out, ręka przód. Połączymy sobie wszystko razem. Tak jest. I góra, wysoko. Cztery, trzy, dwa, heel back z kołowrotkiem. Kręcimy. Barki opuszczone. Super. Cztery, trzy, dwa, step out, ręka przód. Tak przed siebie. Idziesz do przodu ręką i w górę. Mam nadzieję, że udaje Ci się skoordynować, żeby te wszystkie heel back kroki zrobić. Jeżeli nie, to się nie przejmuj. Zrób tak, jak potrafisz. I jeszcze dwa razy od początku. Step out, ręka przód. I góra. Super. Heel back. Kręcimy. Tu taki porządny kołowrotek. To nam podniesie tętno. I ostatni raz step out, ręka przód. Tak jest. Góra, cztery, trzy, dwa i heel back z tym kołowrotkiem. Ok, cztery, trzy, dwa, step touch.
No to co? Czas zacząć. To słuchajcie, zostajemy z tym step touchem. Szeroki step touch. I teraz będę podnosił nogi do boku, tak? Czyli boczną krawędzią podnoszę, tak żeby popracowały troszeczkę odwodziciele, boczna część uda. Tu jest brzuch cały czas napięty. Ręce sobie możesz trzymać albo przed sobą, albo na biodrach, jak Ci wygodniej. No i staramy się tu pomęczyć trochę. Tak jest. Krok podnoszę, krok podnoszę. Zobacz, że ja tułowiem nie wychylam się za bardzo w bok, tak? Czyli to nie jest taki ruch, że ja idę całym tułowiem do boku, bo tułów jest pionowo, a same nogi idą w bok. Boczną krawędzią też podnoszę tą stopę, ona jest zadarta. Jak dobrze ją ustawimy, to nie jesteś w stanie podnieść wyżej nogi, bo tu ci blokuje już biodro, tak? Góra. Super. Cztery, trzy, dwa i kolana. Go. I zobacz, że te kolana pójdą bardzo szeroko. Czyli też brzuch jest mocno napięty, kolana idą na zewnątrz, tak żeby też pośladki tu włączyły się do pracy. I mam nadzieję, że jak dobrze zrobisz to ćwiczenie, dodaj ręce, to poczujesz, że pośladki tu już mocno pracują. Tak jest. Nie ma żadnego skłonu do kolana, cały czas proste plecy. No i walczymy. Tak jest. Uwaga, noga bok i do tej nogi bok dodamy sobie ten kołowrotek. Super. Barki opuszczone. To nam podniesie tętno, zrobi się jeszcze cieplej. I kolana ściągasz. Tak jest. Cztery, trzy, dwa, noga bok. Uwaga, go. Super. Cztery, trzy, dwa i kolana. I znowu ściągamy. Cztery, trzy, to próbujemy jeszcze raz to zrobić. Uwaga, noga bok. Mam nadzieję, że już trochę czujesz te odwodziciele. Cztery, trzy, dwa i kolana. Ściągasz, tak jest. Cztery, trzy, uwaga, pojedynczy przysiad. Go. Od razu wchodzimy w przysiad, nie ma żadnej przerwy, chyba że potrzebujesz, możesz sobie zrobić krótką przerwę, rozluźnić nogi i za chwilę do mnie dołączyć. Pamiętaj, że przy przysiadzie pupa idzie daleko w tył, kolan nie wypychasz do przodu, no i barki są cały czas opuszczone, żeby plecy były cały czas proste. Tak jest, schodzisz w dół, napinasz pośladki jak wstajesz. Oddychaj cały czas, no i staraj się porządnie teraz te nogi wymęczyć. Dół, góra. Tak jest, pulsujemy w dole, samo pulsowanie. Osiem, siedem. I tu też patrzysz w podłogę, barki opuszczone i tu jest najważniejsze, żeby to nogi pracowały, a nie plecy, tak? Czyli tu mocno uginasz. Cztery, trzy, wstajesz. Pojedynczy dół, go. Super. Oddychaj. Jeszcze, jeszcze. Tak jest.
Schodź nisko, daj z siebie wszystko, staraj się rzeczywiście te nogi tu mocno pomęczyć. Samo pulsowanie w dole, zatrzymaj się i pulsujesz, krótki ruch. Tak jest, tu masz czas na złapanie oddechu, ale mam nadzieję, że czujesz, jak nogi mocno pracują, że niby tylko taki mały zakres ruchu, ale jak dobrze to zrobisz, to tu powinno być przyjemne uczucie zmęczenia. Pojedynczy dół, go, osiem. Jeszcze jedna taka seria. Tak jest, dół i góra. Cztery. Trzy. Dwa. No i pulsujemy w dole. Zatrzymaj się znowu i pulsujesz. Aha. Tak jest. To jeszcze nie koniec. Daj nogą porządnie popracować. Zatrzymaj się i teraz popatrz, będziemy robić takie tap, tap, tap. Tak? Czyli ja tu siedzę nisko na tej nodze, ona jest cały czas w takim półprzysiadzie, a tą tylko dotykam. Jak chcesz pracować rękoma, to one pracują tak marszowo. Pamiętaj o opuszczonych barkach, oddychaj cały czas. Jeszcze, jeszcze, osiem, siedem. Cały czas ma prawo tu ci towarzyszyć taka lekka zadyszka, lekko podniesione tętno. O to w tym chodzi, żeby też układ krwionośny troszkę popracował. Zmiana strony, uwaga, krok i tap. Tak jest. I to samo. Jak nie czujesz, że ta noga mocno pracuje, to zejdź na niej niżej. Zrób taki rzeczywiście półprzysiad. Jak ci idzie? Jeszcze osiem. Go. siedem. Mhm. sześć. pięć. cztery. Trzy. Dwa. Uwaga, pulsujemy w przysiadzie znowu. Tak jest, krótki ruch. Zaraz będziemy wstawać. Zaraz te nogi na chwilę rozluźnimy. Także jak jest ciężko, to jeszcze chwilę staraj się populsować. Super. Cztery, trzy, wstajemy. Step touch i rozluźniasz nogi. Łapiesz oddech. Jak tam? Tylko chwilę tego rozluźnienia, bo nasz dzisiejszy trening jest bardzo intensywny. Uwaga, znowu pojedynczy przysiad. Go. Dół i góra. Dół i góra. Popatrz, co ja będę robił. Raz przysiad w jedną stronę, raz przysiad w drugą stronę. Czyli idziesz w jedną i w drugą. Tak jest. I znowu jedna strona i druga. I tu dołączam, tak? Tu jest taka oś centralna, do niej sobie wracamy. I pamiętaj, że jak odstawiasz nogę do boku, to staraj się ją tak odstawić, żeby idealnie przenieść ciężar na obydwie nogi. Kolana idą lekko na zewnątrz, palce lekko na zewnątrz. No i schodzisz w dół do przysiadu. Tak jest. Dół, dołączam. Dół, dołączam. Oddychaj. Tu też powinno się zrobić troszkę cieplej.
I teraz to samo, tylko w jedną stronę robię. Wracam i znowu idę w tą stronę. Przysiad, dołączam, tak? I znowu, jak chcesz, dodaj sobie ręce, tak żeby było nam łatwiej złapać równowagę. Aha. Damy radę? Jeszcze osiem zrobić? Przysiad. Im niżej schodzisz, tym jest trudniej. Także rzeczywiście staraj się zrobić głęboki przysiad. Cztery, trzy, dwa. Uwaga, zmiana strony. Hop, ciach. Mamy to. Tak jest. I znowu szeroko. I tu dostawiam tylko na palce, bo ta noga jest przygotowana, że ona zaraz pójdzie do boku. Jeszcze osiem, siedem, tak jest. Sześć, pięć, schodź nisko. No i znowu będziemy robić raz jedna strona, raz druga. Go, jedna i druga. To, co było wcześniej. Tak jest. Przysiad, dołącz. Przysiad, dołącz. Cztery, trzy. Szeroko, szeroko. Aha. Pulsujemy do trzech. Uwaga, zatrzymaj. Trzy, dwa i dopiero teraz idziesz na drugą stronę. I tu też do trzech. Trzy, dwa, jeden. Dołączam. Ręce możesz sobie trzymać tak jak ja w tej chwili, albo na biodrach, albo przed sobą. Uwaga, znowu pojedynczy. Go. Osiem. Aha. Rób wszystko, żeby poczuć mocno te nogi. One tu naprawdę powinny mocno pracować. I znowu pulsujemy do trzech. Go. Trzy, dwa, jeden. Dostawiam. Trzy, dwa, jeden. Dostawiam. Super. Trzy, dwa, jeden. Dostaw. Ok. I samo pulsowanie. Znowu zatrzymujemy się, pulsujemy, oddychamy i nie dajemy za wygraną. Staramy się to zrobić. Barki opuszczone. Tak jest. Cztery, trzy, wstajesz, step touch, rozluźnij sobie nogi na chwilę. Łapiesz oddech znowu. Jak tam? Czuć już nogi? Pracują? To co? Trochę wykroków porobimy. Aha. To ustaw się teraz i prawa noga idzie w tył. Go. Hop i góra. I znowu pierwsze te kilka powtórzeń mamy do tego, żeby się poprawnie ustawić. Czyli pamiętaj, że przy wykroku ta noga z tyłu jest jak najdalej, pięta nie dotyka ziemi, brzuch jest cały czas napięty, prosty tułów i schodzisz w dół tym kolanem z tyłu. Tak jest. Dół i wstaje. Dół i wstaje. Cały czas w ten sposób.
I teraz dalej męczymy nogi. Kto chce utrudnić, popatrz, zrobię z tym tapem takim, tak? Hop i tap. Dół i tap. Czyli znowu nisko schodzisz i dotykasz. Nisko schodzisz i dotykasz. Gdyby to było dla Ciebie za trudne, zostań sobie ze zwykłym tym wykrokiem w miejscu, tak? Jeszcze tylko osiem, siedem, sześć, pięć, super. Pulsujemy do trzech z tyłu. Trzy, dwa, jak się da, to dołącz, a jak nie, to po prostu wstajesz. Trzy, dwa, jeden, dołączam. Trzy, dwa, jeden, tak jest. Samo pulsowanie z tyłu. Osiem i będziemy zaraz zmieniać nogę. Także znowu idziesz góra-dół, łapiesz oddech. Mam nadzieję, że zrobiło Ci się trochę cieplej. To oznaka tego, że tętno poszło troszeczkę w górę. O to chodzi. Dołącz nogę, druga noga i pojedynczy wykrok. Zostań. Tak jest. I już mamy zmianę nogi, także już możemy męczyć tą drugą. Wszystko wiesz. Znowu ustaw się poprawnie do wykroku. Brzuch napięty, barki opuszczone. Ręce sobie trzymaj albo na biodrach, albo przed sobą. No i męczymy nogi. Pamiętaj, że ta z tyłu nie dotyka piętą podłogi. Ta pięta jest zawsze wyżej. Jeżeli możesz dotknąć podłogi piętą, to odstaw tą nogę jeszcze trochę dalej w tył. I tu zmienię na ten tap, tak? Kto chce. Mhm. Tak jest. I dołączasz. Super. Cały czas w ten sposób. Pamiętaj, że tu, jeżeli robisz te wykroki w ten sposób, jak ja w tej chwili, to oprócz tego, że odstawiasz tą nogę do tyłu, musisz nisko zejść jeszcze w dół. Tak, czyli schodzisz w dół i dołączasz. Dół i dołączasz. Mhm. Pulsujemy do trzech. Trzy, dwa, dołącz. I znowu trzy, dwa, tak jest, dołącz. Trzy, dwa, jeden, dołączam. Jeszcze, jeszcze. Trzy, dwa, jeden, dołączam. Aha. Oddychaj, oddychaj. Zaraz jeszcze chwilę populsujemy. Zatrzymaj w tyle i pulsujemy. Osiem, siedem, krótki ruch znowu. Góra, dół, góra, dół. Tylko w ten sposób. Tak jest. Cztery, trzy, dwa. Wróć tą nogą. I tu robimy step touch. Jak chcesz, rozluźnij na chwilę nogi. Łapiemy oddech. Tak jest. Tak, krok, kopię, krok, kopię, żeby te nogi tutaj troszkę rozluźnić.
Ok, znowu pulsujemy w przysiadzie. Go. Super, krótki ruch. Mam nadzieję, że już czujesz, że nogi dostają porządnie w kość. Jeszcze tylko chwila, już niedługo będziemy odpoczywać. Także daj im mocno się pomęczyć. Jeszcze, jeszcze, cały czas pulsujesz. Osiem, siedem. Walcz, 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 nie poddawaj się. Jeszcze chwila. Cztery, trzy, dwa. Uwaga, wstajemy. I teraz odwodzenie z kolanem. Popatrz, odwodzę, kolano. Odwodzę, kolano. Jeżeli masz problemy tutaj z równowagą, z utrzymaniem tej równowagi, możesz się czegoś podeprzeć. Tylko skup się na tym, żeby rzeczywiście tą nogę podnosić boczną krawędzią stopy, żeby odwodziciel popracował. Włącz sobie ręce, żeby ci było łatwiej złapać równowagę, żeby utrzymywać ten punkt ciężkości w jednym punkcie. Oddychaj. Stoimy. Tak jest. To co? Jeszcze osiem. osiem. siedem. Jak tam z tą równowagą? Udaje się utrzymywać? Jeszcze, jeszcze. cztery. trzy. Dwa. Tak jest. I teraz pulsujemy do boku. Pulsujesz. Same pulsowanie. Krótki ruch. I znowu oddychasz, podnosisz. Tak jest. Cztery. Trzy. Gotowi, żeby przejść na drugą nogę? Uwaga, przechodzę i go. Bok, kolano. Bok, kolano. Tak jest. I już staramy się utrzymać równowagę na drugiej nodze. Tu najlepiej sobie patrzeć w jeden punkt, który się nie rusza. Wtedy jest dużo łatwiej tą równowagę utrzymać. Tak jest. Ale mam nadzieję, że po kilku ruchach nogą już opanowałeś, opanowałaś utrzymanie tej równowagi tutaj. Jeszcze osiem. Go. Siedem. Tak jest. Cztery. Oddychaj, tu masz szansę uspokoić ten oddech troszkę. Tak jest. I pulsujemy w górze. I znowu podnoszę nogę. Mam nadzieję, że czujesz też tą, na której stoisz, bo ona też tu mocno pracuje cały czas, po to, żeby tą równowagę właśnie utrzymać. Cztery, trzy, dwa i przysiad znowu. Prawie koniec. Mam nadzieję, że już teraz nogi są porządnie zmęczone. Popatrz, co ja będę robił. Będę podnosił raz jedną nogę, raz drugą. Przysiad, bok. Przysiad, bok. Ręce możesz też znowu sobie trzymać przed sobą. Jak ci wygodniej. I go. Super. Jeszcze, jeszcze. Ostatnie powtórzenia.
Damy radę jeszcze osiem zrobić? To go. osiem, siedem, sześć, pięć, walcz, walcz do końca, cztery, trzy, dwa, no i pulsujemy w dole. Ostatnie osiem. Tak jest, jeszcze, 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 zejdź sobie niżej, jak możesz jeszcze trochę te nogi pomęczyć. Ostatnie cztery, ja trzymam kciuki. Trzy, dwa, ok, wstajesz i rozluźniasz nogi, step touch, super. No i teraz czas na krótkie rozciąganie. Rozluźnij sobie nogi, złap oddech. No i teraz staramy się złapać równowagę. Łapiesz za jedną nogę, odciągasz ją w tył i dopychasz biodrem, tak żeby poczuć tu, jak przód uda się rozciąga. Pociągnij nogę w tył, dopchnij biodrem. Niekoniecznie musisz dotykać piętą e, pośladka. Ważne, żeby tu poczuć rozciąganie przodu uda. Przytrzymaj tą nogę chwilę w ten sposób. I teraz postaw ją do tyłu, wciśnij mocno piętę, a tu się oprzyj na nodze z przodu, tam z tyłu mocno rozciągasz łydkę. Też cały czas już spokojnie oddychasz. Super, rozluźnij. No i to samo druga noga, tak? Znowu łapiesz równowagę, łapiesz za stopę, odciągasz w tył, dopychasz biodrem, trzymasz przez chwilę. Tu delikatne uczucie rozciągania powinniśmy czuć. Jeżeli nie czujesz, pociągnij mocniej nogę w tył, dopchnij biodrem, tak jakbyśmy chcieli dół biodra wypchnąć lekko w przód. No i teraz tą nogę, którą trzymasz, kładziesz do tyłu, wciskasz mocno piętę w podłogę i przytrzymujesz w ten sposób. Oddychasz spokojnie. Tak jest. Ok, teraz rozluźnij nogi. Weź głęboki wdech, zatrzymaj ręce u góry, wyciągnij się do sufitu, przejdź do przodu, wypchnij mocno plecy. Rozluźnij barki. Jeszcze możesz sobie złapać równowagę. Złap za jedną nogę, pociągnij do siebie tu, żeby pośladek trochę rozciągnąć. Jeżeli tu by był problem z równowagą, to też możesz się czegoś złapać. I to samo druga noga. Łapiesz, trzymasz, przyciągasz w stronę klatki piersiowej. Tak jest. Połóż, rozluźnij nogi. No i nasz trening zaliczony. Brawo. No i już, trening zakończony. Napisz mi koniecznie w komentarzu poniżej, czy twoje nogi mocno dostały w kość. A jeśli trening Ci się podobał, to polecam Ci zasubskrybować mój kanał na YouTubie, dzięki czemu będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które będą się pojawiały. Oraz znajdź mnie na Facebooku, bo tam też publikuję dodatkowe treści, które mogą Cię zainteresować. To wszystko na dzisiaj. Cześć!